Siema ludzie, Michał z tej strony, witam ponownie. Słuchajcie, dzisiaj robię ciasto pod tytułem Stefanka, albo inaczej miodownik. Nigdy nie robiłem tego, ale ponoć jest bardzo dobre, więc, że tak powiem, warto spróbować. Trochę tak sceptycznie podchodzę do tego, bo nie jestem ani nigdy nie byłem zwolennikiem kaszy mannej, a jest ona składnikiem dość poważnym w tym cieście, ale ogólnie spróbujemy. Może wyjdzie coś fajnego, jak nie, to trudno. Warto spróbować. Zapraszam na film i zapraszam na film. Zaczynam od przygotowania kaszy. Wlewam sobie do garnka mleko, dodaję cukier, mieszam i dodaję moją kaszę. I teraz na średnim ogniu cały czas mieszając, czekam, aż ta kasza mi się zagotuje i po prostu zgęstnieje. Mniej więcej do takiego etapu. Ściągam z kuchenki, przykrywam folią, żeby nie wyschła z zewnątrz i odstawiam, żeby wystygła. Przechodzę do zrobienia mojego ciasta. Przesiewam sobie mąkę, do miski dodaję do mąki cukier, proszek do pieczenia, cukier waniliowy, wanilinowy i ścieram do tego kostkę masła. Delikatnie to mieszam, żeby się tak delikatnie połączyło. Dodaję 2 jajka i dodaję miód, około 3-4 łyżki. I teraz muszę to wymieszać, żeby powstało mi z tego ciasto. Ciasto, kiedy mam już tak zagniecione, dzielę sobie na 3 części. Nie muszę mówić, że równe części. Tak wygląda w środku, tak jak chciałem. I po kolei każdą część rozwałkowuję, zaczynając wiadomo od pierwszej. Rozwałkowuję na grubość około pół centymetra, tak do centymetra. Nawijam na wałek i rozkładam na moją blaszkę, na moją formę. Niepotrzebne boki odcinam. Tak wygląda.
I to wskakuje, bez nakłuwania wskakuje, chodzi o to, żeby to mi trochę urosło, wskakuje do piekarnika na 15 minut 180 stopni i tak trzy takie ciasta, trzy takie spody muszę upiec. I przechodzę do zrobienia kremu. Do miski wrzucam sobie kostkę masła, dosypuję cukier puder. Przy pomocy miksera rozcieram to, żeby mi się masło z cukrem połączyło. Wtedy zaczynam dodawać moją kaszę manną pojedynczo, po łyżka po łyżce. Nie dodawajcie nigdy całości, tylko róbcie to systematycznie. I na koniec, kiedy już całą kaszę mam dodaną do mojego masła i cukru, dodaję jeszcze kilka kropel aromatu waniliowego w moim przypadku. Mieszam i krem mam gotowy, mogę przechodzić do składania mojego ciasta. Na spód formy układam sobie jeden z moich spodów. Smaruję go pędzelkiem gorzką herbatą, na to rozsmarowuję dżem, w moim przypadku z czarnej porzeczki. Na dżem wykładam połowę mojego kremu, rozsmarowuję i powtarzam proces. Wykładam drugi spód, drugą część ciasta, znowu smaruję herbatą, wykładam dżemem, smaruję dżemem, wykładam drugą część mojego kremu. Na to wykładam ostatni spód, ostatnią część ciasta, smaruję herbatą i przechodzę do zrobienia polewy. Czyli w kąpieli wodnej roztapiam sobie czekoladę. Kiedy czekolada się już roztapia, dodaję masło. Mieszam, żeby masło mi się połączyło z czekoladą. Kiedy masło jest ładnie połączone z czekoladą, dodaję śmietankę i mieszam, dopóki śmietanka mi się nie połączy ładnie z całą resztą. I polewę mam gotową, mogę wylewać na moje ciasto. Całość mojej polewy wylewam na wierzch mojego ciasta. Rozkładam na całej powierzchni równolegle i to wskakuje do lodówki na kilka godzin. Po kilku godzinach jest gotowe do krojenia. I tutaj z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że nie spodziewałem się, ale to ciasto wyszło naprawdę dobre. Byłem trochę sceptycznie nastawiony ze względu na kaszę manną, ale jednak wyszło całkiem fajne. Mogę z czystym sumieniem polecić każdemu. Wygląda tak, jak widzicie, i naprawdę jest obłędne w smaku.
Mam nadzieję, że skorzystacie. Życzę wszystkim smacznego. Oczywiście, jeżeli film się podobał, łapka w górę, kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się i tymczasem.